Temat o spalaczach tłuszczu, tych bardziej legalnych i tych mniej legalnych. Najważniejszą sprawą, ogólnie jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, jest po prostu wytworzenie deficytu kalorycznego.
Kalorycznego. Dla mnie najlepszym tutaj takim, można powiedzieć, hitem to było połączenie efedryny, aspiryny i kofeiny.
No siema, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pogadajmy o...
Michał Karmowski.
Radek Słodkiewicz, a dzisiaj temat o spalaczach tłuszczu. Tych bardziej legalnych i tych mniej legalnych. Od czego zaczynamy?
Od tych legalnych.
Od tych legalnych. Słuchajcie, no wiadomo, jakbyście weszli sobie chociażby na przykład do sklepu SFD, możecie znaleźć mnóstwo spalaczy, które łączą w sobie wiele różnych środków, tak, substancji takich aktywnych, które pomagają jakby w pozbyciu się tkanki tłuszczowej.
Różnych substancji.
Ale czy te wszystkie suplementy są bardzo skuteczne? Jak je używać? Co o tym myślisz w ogóle?
Znaczy generalnie ja uważam, że największym problemem osób, które z nowym rokiem podejmują decyzję o metamorfozie swojej sylwetki i o redukowaniu tkanki tłuszczowej, jest to, że zanim pójdą na siłownię, od razu kupują spalacze tłuszczu, co uważam jest błędnym w ogóle podejściem. Z tego względu, że w momencie, kiedy my chcemy zrobić cokolwiek ze sobą, najpierw powinniśmy ułożyć inne elementy naszej układanki, te puzzle dopasować do siebie, jak oczywiście dobrze zbilansowana dieta z odpowiednim doborem kalorii, makroskładników również, ale też odpowiednia aktywność fizyczna. I nie mówię tutaj o stricte treningu siłowym, ale ogólnie o takiej nawet spontanicznej aktywności fizycznej w formie, nie wiem, spacerów czy czegokolwiek. Z tego względu, że organizm naprawdę na samym początku, przez pierwszych kilka tygodni, w momencie, kiedy my dopiero zaczynamy, będzie sobie świetnie radził z i nową dietą, z nowym podejściem do odżywiania, ale też z aktywnością fizyczną. I nie ma tutaj potrzeby stosowania jakichkolwiek spalaczy tłuszczu do tego, żeby ta tkanka tłuszczowa po prostu była utylizowana. Natomiast oczywiście z upływem czasu warto jest włączyć do swojej suplementacji spalacze tłuszczu, bo są one niewątpliwie skutecznym środkiem do tego, żeby ta tkanka tłuszczowa szybciej się utylizowała. I mamy tutaj takie, można powiedzieć, różne kategorie spalaczy, począwszy od bardzo łagodnych, bazujących na różnego rodzaju
Może jeszcze dwa słowa, dlaczego jakby warto później stosować te suplementy. Słuchajcie, na początku, jak powiedział Michał, wiadomo, że najważniejszą sprawą, ogólnie jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, jest po prostu wytworzenie deficytu kalorycznego.
kalorycznego.
Czyli jeżeli na przykład jecie co chcecie i dorzucicie sobie do tego jakiś spalacz, to nie ma możliwości, że on w jakikolwiek sposób będzie działał.
Zadziała.
Czy to będzie taki spalacz, czy taki, nie ma niestety takiej możliwości. Oczywiście niektóre osoby mówią, że weźmie sobie spalacz i trochę mu tam waga spada. Często jest też tak, że niektóre jakby Spalacze mają w sobie albo właśnie środki, które będą wymuszały jakby pozbycie się nadmiaru tej wody takiej podskórnej, albo ewentualnie mają też takie środki, które ograniczają troszeczkę łaknienie i niechcąco troszeczkę mniej jemy.
Woda.
Więc jeżeli mniej jemy, no to oczywiście wiadomo, że mamy lepszy deficyt kaloryczny i wtedy sobie spalamy. Ale tak czy siak na samym początku, tak jak powiedział Michał, najważniejsze jest ustalenie sobie diety, ustalenie sobie jakiegoś tam zapotrzebowania kalorycznego i wywołanie jakiegoś deficytu kalorycznego. Po jakimś czasie stosowania takiej diety wiadomo, że przychodzi moment, kiedy jesteśmy trochę bardziej zmęczeni, nie mamy tyle energii i tak dalej. To też, co wspomniał Michał o tej spontanicznej aktywności fizycznej, to najczęściej jest tak, że w czasie trwania diety ona troszeczkę spada. Nie?
Spada.
Wiadomo, że na początku jesteśmy bardziej tacy chętni, że tak powiem, do wychodzenia z domu, coś robimy to, a potem jak ktoś jest długo na tej diecie, to już mu się nic nie chce, zaczyna siedzieć w domu częściej, nie wychodzi do znajomych, bo mi przecież nie pójdę, nic nie zjem, no bo jak, nie pójdę na piłkę czy tam na coś.
Tak. Dokładnie.
Czyli teoretycznie jakby można powiedzieć, że spala mniej kalorii na co dzień. Dlatego wtedy ja mówię, bardzo fajnie jest stosować jakiś taki suplement podkręcający spalanie, chociażby po to, nie żeby on lepiej spalał, ale żeby dokładnie, żebyśmy mieli więcej energii na to, żeby nam się więcej chciało w ciągu dnia.
Byśmy byli bardziej energetyczni.
Jak nam się więcej chce, to znowu więcej się ruszamy, więcej tracimy energii, że tak powiem, na takie normalne, takie normalne czynności.
I wytwarzamy, tak.
Więc to jest chociażby moim zdaniem główny powód na to, żeby ten suplement dawać później. Słuchajcie, ja na przykład jak startowałem, zawsze sobie brałem sobie suplement taki spalający tłuszczu, nie po to, żeby mi się lepiej spalał, ale żeby cardio, które robię na czczo, żebym robił z większą werwą.
O, tak.
Bo słuchajcie, jak ja się na przykład budziłem i miałem wejść na bieżnię, miałem w domu bieżnię i rowerek, no to nie mogłem się tego zebrać. Jak sobie nastawiałem budzik, to sobie nastawiałem pierwszy budzik na to, żeby się obudzić, połknąć spalacz i potem drugi budzik, żeby wstać.
I drugi, żeby dopiero tak.
I za pół godziny wstawałem, to już byłem taki, wiecie, ogarnięty, wchodziłem na tą bieżnię i oczywiście wiadomo, że maszerowałem.
No.
Jak nie wziąłem tego, no to ledwo co człapałem po tej bieżni. Więc pod tym względem moim zdaniem zaleta spalaczy jest niesamowita, więc ja ogólnie lubię spalacze takie bardziej stymulujące, ale nie tylko takie są.
Nie, dlatego chciałem powiedzieć, że ogólnie uważam, że na samym początku, <clears throat> kiedy już oczywiście przeszliśmy ten etap poradzenia sobie z dietą i tej, można powiedzieć, delikatnego spadku mocy, warto jest wrzucić jakieś ziołowe rzeczy, które oczywiście też będą wpływały na poziom energii czy witalności naszego organizmu. I dopiero później, po pewnym czasie, kiedy znowu, można powiedzieć, te efekty może delikatnie przysiądą, wtedy warto jest sięgnąć po bardziej stymulujące rzeczy z lepszym składem, który właśnie będzie wpływał na, można powiedzieć, podkręcenie i lepszej termogenezy organizmu i właśnie utylizacji tej tkanki tłuszczowej. I tutaj, tak jak Radek powiedział, no, są naprawdę przeróżne suplementy, które mają w składzie różne substancje spalające tkankę tłuszczową, czy bardziej pomagające w spalaniu tkanki tłuszczowej. I jeżeli mówimy tutaj o takich legalnych rzeczach, to co można tutaj zaliczyć do takich fajnych substancji, które ty byś użył na przykład?
Słuchajcie, to, co ja uważam, że jest jednym z najlepszych środków, które pomaga w spalaniu, to jest na pewno kofeina i synefryna. To myślę, że to są dwie takie naprawdę super sprawy, bo po prostu to, co powiedziałem wcześniej, ja bardzo mocno wierzę w spalacze pod tym kątem, że one dają mi możliwość lepszego, intensywniejszego wysiłku i lepszego funkcjonowania.
Dokładnie. Dwie rzeczy takie.
Dlatego ja na przykład polecam swoim zawodnikom spalacze na ostatnie tygodnie tylko przed zawodami, kiedy wiem, że już zaczynają tam, wiecie, tracić energię, to oni po prostu biorą to nie tylko przed treningiem, ale na przykład, nie wiem, rano i tam w południu, po to, żeby po prostu bardziej się, że tak powiem, ruszali.
Oczywiście. I po południu, no.
Ale również branie czegoś takiego na przykład przed treningiem cardio albo przed treningiem siłowym będzie powodowało, że jesteśmy w stanie zrobić ten trening mocniej, intensywniej i spalić po prostu więcej kalorii. Więc dla mnie to jest jakby najlepszy spalacz. Są oczywiście również te wszystkie takie substancje lipotropowe, jak tam na przykład, nie wiem, cholina, inozytol i tak dalej. To jest takie kontrowersyjne działanie, jeżeli chodzi o utylizację tkanki tłuszczowej, natomiast takie substancje też mogą wpływać jakby na lipolizę, czyli jakby na lepsze uwalnianie kwasów tłuszczowych.
Utylizację tkanki tłuszczowej. Tak.
Natomiast pamiętajcie, że to jakby nie jest równoznaczne ze spalaniem tkanki tłuszczowej, nie? Spalanie to jest ta beta-oksydacja, ale jeżeli mamy większą dostępność tych kwasów tłuszczowych, to jesteśmy w stanie w większym stopniu je spalać,
Tak. No to jest tak samo jak kontrowersje są na temat L-karnityny, nie? Że ona nie spala tkanki tłuszczowej. No oczywiście, że ona sama w sobie nie spala, ale ona pomaga w uwalnianiu większej ilości kwasów tłuszczowych.
no jakby transportuje. No tak.
Transportuje, tak. I dzięki temu jakby można powiedzieć, że ta lipoliza tkanki tłuszczowej może być lepsza. Także tutaj też trzeba rozróżniać pewne rzeczy, nie?
Słuchajcie, bardzo fajna sprawa, na przykład też czytałem jakiś taki artykuł, takie badania o właśnie lipolizie, że teoretycznie na przykład mięśnie, które trenujemy, też jakby w większym stopniu jakby nasila się lipoliza w
W tym obszarze.
tym miejscu. To był akurat artykuł a propos spalania miejscowego tkanki tłuszczowej. I, że tak powiem, podsumowanie było takie, że teoretycznie, jeżeli na przykład trenujemy, powiedzmy, brzuch, nie? No wiadomo, że nie ma czegoś takiego jak spalanie miejscowe na brzuchu czy coś, ale teoretycznie, jeżeli trenujemy na przykład brzuch, wiadomo, te mięśnie, tam jest więcej ciepła, to i tak dalej i powstaje większa, że tak powiem, ta lipoliza, czyli jakby jest więcej dostępnych tych kwasów tłuszczowych jakby z tego rejonu, to jeżeli zaraz po tym wykonujemy trening, który głównie bazuje na wykorzystaniu tłuszczu jako materiału tak, energetycznego, czyli na przykład cardio, tlenowe cardio, to jesteśmy w stanie spalić więcej tłuszczu z tamtego rejonu.
Czyli cardio.
Oczywiście to było takie tylko badanie, ale faktycznie myślę, że coś to ma.
Ja wiem, ja też to czytałem.
Więc dlatego też mówię, branie suplementów na przykład takich, jakich
Ale czy na pewno ma? Bo ja odnoszę wrażenie, że jest to bardziej związane z tym, że w momencie, kiedy my trenujemy i w danym obszarze wytwarza się większa ilość ciepła, to po prostu my się bardziej pocimy, tak?
mniej wody pozyskać.
I że bardziej pozbywamy się wody z tego obszaru, co jest takim złudnym efektem, no bo słuchajcie, no gdyby tak było faktycznie, że możemy z danego obszaru więcej spalać tkanki tłuszczowej niż z innego, no to faktycznie miałoby sens owijanie się różnymi dziwnymi rzeczami,
Tak.
Znaczy, jeżeli to by było od tego samego ciepła, nie?
I tak, jeżeli to by było od samego ciepła, nie? No to mówię, no to tak naprawdę można by było wejść do sauny też i
Ale mówię, no... Ale powiem Ci tak, ja na przykład nigdy nie lubiłem trenować mięśni brzucha, nigdy nie lubiłem robić cardio. Ale przed zawodami zawsze robiłem sobie te mięśnie brzucha na początku, czyli zawsze ten, i robiłem cardio. To było jakby zawsze rano, bo po treningu to wiadomo, że nigdy tego brzucha nie zrobiłem, bo mi się nigdy nie chciało.
cardio.
Jak komuś się chce, to podziwiam. I powiem szczerze, że ja bardzo szybko miałem efekty, jeżeli chodzi o spalanie. Oczywiście ja wiem, że to jest bzdura i tak dalej, ale myślę, że pokombinować jakby z tym nie zaszkodzi, nie?
Nie, no słuchajcie, no kombinować zawsze można, no bo wiadomo, że może być tak, że nawet jeśli to...
Wiesz, to na tej samej zasadzie jak się mówi tak, że jak się robi cardio, to nie ma znaczenia, czy robimy rano, po południu, czy wieczorem, nie?
Czy wieczorem.
Ale w moim odczuciu również to jest tak, mamy długi post, więc ta lipoliza jest większa.
Tak. Tak.
Czyli teoretycznie moim zdaniem dostępność tych kwasów tłuszczowych jest większa, więc jeżeli robię cardio rano na czczo, myślę, że lepiej się spala tkanka tłuszczowa niż jeżeli to robimy, nie wiem, po 5 posiłkach.
Jest większa rano. Tu akurat się z tobą zgodzę w 100%, nie?
No.
Tu się zgadzam.
Ale jeżeli patrząc jakby na te takie naukowe podstawy, to nie ma to znaczenia.
To nie, no nie ma znaczenia, nie?
A powiem szczerze, że jak ja startowałem, czy patrzę na moich zawodników, jak tak robią, to te efekty w moim odczuciu są troszeczkę lepsze.
Są lepsze.
No tak.
Mhm. Jasne, tu się zgadzam.
Szczególnie jeżeli mówimy o osobach, które nie są strasznie, wiecie, jakoś tam grube, no bo wiadomo, jak ktoś ma mało tkanki tłuszczowej, to jemu można powiedzieć, że trochę ciężej zobaczyć ten efekt niż osoby, która jest bardzo gruba. Wiadomo, jak ktoś jest bardzo gruby, ma 20 gramów nadwagi, to czy on będzie robił cardio po obiedzie, czy wieczorem, czy coś, to i tak generalnie tak.
Bardzo grubo. I to nie ma żadnego znaczenia.
Natomiast jeżeli mówimy właśnie o zawodnikach, to myślę, że takie patrzenie na to może dawać efekt. Co jeszcze z takich suplementów, co uważasz, że są?
Znaczy z suplementów, no generalnie wiesz, gama ogólnie spalaczy tłuszczu jest naprawdę ogromna.
Ale ogólnie można powiedzieć, że takie termogeniczne rzeczy warte czy nie warte?
Ja uważam, że warto i że
No ja to samo, co powiedziałem wcześniej, uważam, że też termogeniki są super, nie?
tak, termogeniki są super i tylko mówię, pod warunkiem, że nie są stosowane od samego początku, bo warto jest wykorzystać ten potencjał utylizacji.
Wiecie, te termogeniki też powodują, jak sama nazwa wskazuje, jakby podnoszą termogenezę, czyli gdzieś tam jakby ta energia na podniesienie tej ciepłoty też musi być, więc można powiedzieć tak, że jak jestem jakby na skraju, na końcówce i ten deficyt kaloryczny jest, ale chciałbym go troszeczkę pogłębić, powiększyć, to ten termogenik również mi da troszeczkę jakby większy ten deficyt, więc jak najbardziej one muszą działać, nie?
I jest tak, być wytworzona. Tak, zdecydowanie. Natomiast mówimy tutaj o rzeczach, które są legalne, ale porozmawiajmy też o spalaczach tłuszczu, które mają w swoim składzie rzeczy, które są też no, nie do końca legalne w Polsce przynajmniej, bo jest wiele sklepów internetowych, z których na pewno korzystacie i ja się często spotykam z pytaniem, ktoś mi wysyła screena z danego suplementu spalającego tkankę tłuszczową.
Tak. Jasne.
Michał, czy to jest dobre? Gdzieś tam znalazłem na amerykańskiej stronie, czy gdzieś. Bardzo często w składzie tych produktów są rzeczy zakazane w Polsce.
I tak naprawdę, jak macie opisy stricte chemiczne, a nie ma tam podanej substancji, tylko jest na przykład miks czegoś tam, czegoś i widzicie jakieś tam sformułowania chemiczne, ciężko nam, osobom, które nie są zagłębione w chemię w 100%, no, wiedzieć, co tam jest. I można sobie przez to też zrobić krzywdę. Ja na przykład spotkałem się z takim przypadkiem, że w spalaczu tłuszczu były pochodne amfetaminy, więc jakby no...
Kiedyś tam z 10 lat temu była afera w bardzo znanej firmie takiej suplementacyjnej, że nie będę mówił jakiej, ale że tam była właśnie to w przetreningówce.
Tak, amfetamina, no. To ja wiem.
To niesamowita była ta przetreningówka, przyznaję się, <laughs> że też ją brałem, ale potem od razu odstawiłem.
<laughs> Też ją brałeś.
<laughs>
No, natomiast z takich, słuchajcie, rzeczy, które no, ja odradzam, to na pewno na miejscu pierwszym jest clenbuterol, a jest on dość szeroko, można powiedzieć, stosowany przez osoby, które chcą szybko zgubić tkankę tłuszczową. On jest w moim odczuciu bardzo naprawdę niebezpieczny z punktu widzenia pracy serca, z punktu widzenia długości trwania środka i stężenia jakby samej gramatury w tabletce, czy ogólnie stężenia w danej tabletce, bo wiadomo, że jest to suplement produkowany undergroundowo, suplement, że jest to coś produkowane, tak, i on jest liczony na mikrogramy i łatwiej przesadzić.
I on jest liczony na mikrogramy, a nie na miligramy, więc łatwiej tam, o tak,
Poza tym wiele osób nie czyta opisów i dla nich tabletka to tabletka, a są tabletki dwójki, są czwórki, gdzieś się spotkałem nawet z dziesiątkami, przeglądając różne strony internetowe, więc no tak, ale chodzi mi, że no, więc słuchajcie, to jest naprawdę mega, mega niebezpieczne i ja w swoim życiu brałem tylko 2 razy i ani razu nie wytrzymałem jakby do końca zaplanowanego okresu brania, bo fatalnie się czułem, fatalnie.
setkami. No.
Robiło mi sieczkę z mózgu, rozdygotany chodziłem, ręce mi się trzęsły, łapałem je skurcze w kark, w szyję, no po prostu dla mnie to był najgorszy okres ever i od tamtej pory już nigdy więcej nie tknąłem i uważam, że wcale to nie jest dobre, jeżeli chodzi też o spalanie tkanki tłuszczowej, bo można takie same efekty osiągnąć po prostu pilnując dobrze dietę i używając dobrych spalaczy tłuszczu.
Słuchaj, no, ja niestety, <laughs> szykując się do zawodów, brałem clenbuterol przed każdymi zawodami, ale ja zawsze brałem clenbuterol tylko ostatnie 4 tygodnie przed zawodami. I uważam, że ten suplement, ten środek jest naprawdę rewelacyjny na dopalenie tej resztki tłuszczu. No i nie ma się co czarować, no, robi robotę, nie? Więc ja mówię, no, za każdym razem jak startowałem, to klen brałem, że tak powiem, do końca. Mój pierwszy cykl, który w ogóle wziąłem, pierwszy jakby steryd, to był w ogóle clenbuterol.
No.
To był pierwszy środek, który po prostu brałem i po którym wystartowałem na zawodach, nie? Czy jak już nie byłem naturalny, to jeszcze nie brałem żadnego testosteronu, żadnego niczego, tylko brałem ten clenbuterol i też ta forma zrobiłem o wiele, wiele lepszą.
No, no.
Oczywiście też uważam, że jakby ten clenbuterol jest bardzo niebezpieczny, jest bardzo niezdrowy, niesie szereg, że tak powiem, efektów ubocznych, zagrożenie szczególnie dla układu sercowo-naczyniowego jest bardzo duże i też oczywiście jakby no nie polecam go, natomiast no nie będę tutaj ściemniał, słuchajcie, brałem tego klena i wiem, że jakbym się miał szykować do zawodów, to tak bym sobie go przy końcówce dorzucił. Natomiast
Ja bym wybrał tutaj salbutamol zdecydowanie, nie?
salbutamol w ogóle nie działa, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej. Poprawia super wytrzymałość, kondycję i tak dalej, jest naprawdę super. Natomiast porównując, nie wiem, salbutamol do klenu, to jak porównanie tam, nie wiem, małego Fiata do Porszawki.
Nie wiem, ja tam zawsze miałem dupę pociętą, mówię, dwa razy w życiu.
Tak, ale teraz nie bierzesz clenbuterolu, też masz dupę pociętą, więc to się tam nie liczy.
No bo to i właśnie, i to jest najlepszy przykład na to, że pilnowanie diety, no,
Znaczy ja mówię, słuchajcie, ja mówię, wiadomo, że to jest jakby najważniejsze, ale słuchajcie, ja mówię, jak już pilnuję dietę na 100%, to jestem w bardzo dobrej formie. To w moim odczuciu 2-3% lepsza forma zawsze jest warta tego, żeby <laughs> spróbować tego klenu. No dobra, może no, już, ale jest niedobry i nie wolno go brać.
okej, no,
Ale tak, no.
dokładnie. Mówię, ja później się przerzuciłem na salbutamol, a w ogóle dla mnie najlepszym tutaj takim, można powiedzieć, hitem to było połączenie efedryny, aspiryny i kofeiny.
To kiedyś za moich czasów to było w ogóle na legalu, można to było brać.
I powiem wam uczciwie, tak, i powiem wam uczciwie, właśnie dlatego do czego zmierzam. Oczywiście efedryna teraz jest zabroniona, ale powiem wam, że to był mój ulubiony, ukochany spalacz tłuszczu. Ja się potem czułem fenomenalnie, treningi robiłem zajebiste, fajnie się spalało tkankę tłuszczową, nie było rozdygotania, nie było nerwowości, nie było niczego i uważam, że naprawdę w tamtych czasach, kiedy mówię, startowałem, to było najlepsze, co mogłem brać.
No co, ja oczywiście też brałem efedrynę, kofeinę, aspirynę, ale najlepsze połączenie to jest jedno z drugim, ale naprzemiennie.
Aha.
Czyli na przykład bierzesz, może być 2 tygodnie to, albo ja na przykład sobie brałem 4 tygodnie i 4 tygodnie na przykład, nie?
2 tygodnie to i 2 tygodnie... Aha, w ten sposób.
Czyli zaczynałem z efedryną, jak już tam zaczynałem podupadać na tym, a ten, albo ewentualnie 2 tygodnie, 2 tygodnie i na końcu 2 tygodnie klenu, tak.
Klen.
To dla mnie to działało jakby najlepiej.
No, także widzicie, dwie różne opinie na temat tego samego środka, a wnioski pozostawiamy wam do wyciągnięcia i oczywiście nie polecamy, bo tu jesteśmy zgodni, że absolutnie no, clenbuterol jest niebezpieczny i mówię, jeżeli ktoś ma aspiracje startowania w zawodach, to oczywiście jest jego wybór.
Tak, nie polecamy, tylko tak. Tak. No dobra, a z takich nowoczesnych środków, które są teraz popularne, to co tam na przykład ciekawego?
Kurczę, nie wiem, bo powiem, znaczy inaczej, może nie to, że nie wiem, tylko dla mnie i tak podstawą zawsze jest dieta i uważam, że jeżeli ktoś nie ma aspiracji startowania w zawodach, to cienką skórę można osiągnąć bez stosowania kompletnie niczego.
Tak, to wiadomo, to nie ma sensu tego, no.
Natomiast oczywiście w momentach, kiedy, dlatego do czego zmierzam, że wiele osób, tu chciałbym też przestrzec, że jeżeli używacie spalacze tłuszczu, które mają w swoim składzie środki stymulujące typu kofeina czy inne rzeczy, to pamiętajcie, że nie można tego łączyć z przedtreningówkami.
Albo suplementy zwykłe. Tak, tak.
A wiele osób niestety tak robi. I później jest zdziwienie, że co się dzieje, bo ja przychodzę na trening na przykład i zamiast mocnego pobudzenia jestem senny. Pamiętajcie, że każda senność na treningu po wypiciu przedtreningówki świadczy o tym, że coś jest nie tak, że wy przesadziliście z dawką stymulantów, bo wasz organizm wytwarza reakcję obronną i właśnie w ten sposób wam, można powiedzieć, manifestuje, że nie chce tego w takich ilościach, w jakich zostało przyjęte. To jest tak, chciałem tylko na marginesie wspomnieć.
No dobra, a jak już mówiłem właśnie o takich spalaczach różnych i tak dalej, no to też warto wspomnieć na przykład o hormonach tarczycy, nie?
Tak, no to jest...
Co ty myślisz? Brałeś, nie brałeś?
Oczywiście, że brałem i w ogóle taka maksymalna dawka hormonów tarczycy, tylko że ja brałem samą T3, bez żadnego tam mieszania z T4, tam nie żaden Nowotyral, Letrox, czy tylko po prostu zwykłe T3. To
Ale to te trzy to jest takie właśnie aktywne metabolicznie właśnie hormon, nie?
tak, aktywne metabolicznie, dokładnie. To pamiętam, że największą dawkę, jaką kiedykolwiek brałem, to było 100. To była setka.
To dużo, to dużo.
To było dużo. Ja wiem, że to było dużo.
4 tabletki.
To były 4 tabletki, tak, bo były po 25 mg. I powiem Wam szczerze, że wtedy musiałem jeść bardzo duże ilości białka, bo niestety nadmiar tych hormonów tarczycy powodowały, że no zeżarało mi mięśnie po prostu, nie? Optymalną dawką taką dla mnie było później 50 i na tym się czułem bardzo dobrze i naprawdę widziałem mocne efekty, jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, o tą suchość skóry i można powiedzieć o taką no, pergaminową tą skórę, nie?
No widzisz, no to ja teraz właśnie powiem, że ja na przykład nigdy nie mogłem brać te trójki. Próbowałem 2 razy w życiu wziąć tę trójkę i za każdym razem po kilku dniach czułem się mega płaski i tak dalej. Musiałem to odstawiać.
Tak, bo ciężko jest się naładować po te trójce.
Mi się wydaje, że fakt, że ja też zawsze miałem bardzo wysoką jakby tę trójkę jakby tak naturalnie i widocznie po prostu ten środek mi w ogóle jakby nie pasował, bo pamiętam, że 2 razy szykując się do zawodów próbowałem tę trójkę od ten, ale po prostu widziałem, że coś się dzieje nie tak, że nie mogę zachować.
Mhm. Nie pasował.
Nagle mi się pogarszało, wiesz, pogarszało mi się wygląd i mówię, no kurde, no nie, to nie jest środek dla mnie.
Pełności. No.
Oczywiście wiadomo, że hormony tarczycy są bardzo, że tak powiem, istotne, żeby były w optymalnych, że tak powiem, jakby widełkach w czasie przygotowań, bo często jest tak, że głodzenie się, długi, długi stres taki poprzez trening wpływa, że to spada, więc ja też oczywiście polecam, żeby zawsze sobie badać tą tarczycę i tak dalej i w razie co faktycznie można sobie gdzieś tam wspomóc właśnie poprzez dodatek hormonów tarczycy, ale mówię, no nie wszyscy się do tego nadają, mi się wydaje, ja jestem taki też osobą chudą z natury, że dla mnie to akurat nie było to, nie?
Oczywiście, to wpływa na obniżenie.
Natomiast wiadomo, że oczywiście w kulturystyce się stosuje i wiele, że tak powiem, osób jakby to bierze, natomiast to, co ja zawsze polecam, to pamiętajcie, że ten hormon tarczycy Powinien być w widełkach, niech będzie nawet w górnych widełkach, ale nie powinien być jakoś przekroczony.
Tak.
Bo jak jest przekroczony, to się pali wszystko, i tłuszcz, i mięśnie, i nie ma sensu tego robić.
Przekroczony. Dlatego mówię, że no gdzieś tam wpadłem na pomysł używania 4 tabletek i widziałem definitywnie, że te mięśnie mi zaczynają spadać i musiałem mocno podnieść
Mhm. No. Ja próbowałem jedną tabletkę, 25, i ja nie mogłem się na tym ogarnąć, nie?
bardzo mocno wartości spożywanego białka do tego, żeby właśnie mięśnie zachowywać.
No.
Ale powiem uczciwie i szczerze, że no naprawdę stosowałem na sobie przeróżne rzeczy przez wiele lat, ale w ostatnim roku startów nie używałem ani T3, ani salbutamolu, tylko tą efedrynę z kofeiną, z aspiryną. Ilości środków w ogóle, które przyjmowałem, zmniejszyłem do 30% tego, jak stosowałem w pierwszym roku czy tam w drugim roku startów, a ważyłem prawie 20 kg więcej. I to jest dla mnie najlepszym dowodem na to, że środki oczywiście, one robią robotę, nie będę tutaj mówił, że nie, bo no, przełamują nasze możliwości genetyczne, ale słuchajcie, systematyczna praca, trzymanie się rozpiski treningowej i diety to jest tutaj naprawdę istotnym elementem i możecie
Ale pamiętajmy też, że jak sobie wcześniej zbudowaliśmy większe mięśnie, przez nawet większe ilości środków, to potem łatwiej jest do nich wrócić nawet przez mniejsze ilości.
mięśnie wrócić, oczywiście.
Czyli wiadomo, że to jest też tak, ja to też tak nieraz mówię, już rozmawialiśmy o byciu naturalem, że teoretycznie jakby jak ktoś kiedyś brał dużo, dużo środków, a teraz jest na terapii zastępczej testosteronem, to i tak wykorzystuje te możliwości, które miał wcześniej przez inne środki.
No to ja.
Ta ilość tych komórek satelitarnych jakby się nie zmniejsza.
Mhm.
To jest właśnie, dzięki temu jest tak zwana pamięć mięśniowa. A one też powstały dzięki temu, że ładowało się towar i ten.
No bo się towar, oczywiście.
Czyli wiadomo, że one tam, że tak powiem, jak nie były to potrzebne, to nie były, ale jak jest troszeczkę tego towaru, jest trening, to jakby mamy większe możliwości chociażby powrotu do takiej, że tak powiem, może nie do końca takiej wielkości, ale do takiej dużo większych mięśni niż osoba, która nigdy na przykład nie brała, nie? Czyli wiadomo, że dlatego ja też mówię, że jak ktoś nie był naturalem, chociaż przez jakiś czas, to zawsze ma przewagę nad tym, że jak ktoś był zawsze naturalem, nie?
Nie brała.
Ale zboczyliśmy z sukcesu.
Dokładnie.
Słuchajcie, jeszcze jeden taki suplement, środek, który myślę, że jest warty też uwagi, to na pewno fragment hormonu, nie?
No, peptyd.
Tak, to jest myślę, że też taka stosunkowa nowość, tego w moich czasach w ogóle nie było. Natomiast teraz myślę, że jest to taki dosyć ciekawy suplement, który widać, że naprawdę działa i jeżeli chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, działa na pewno lepiej niż sam hormon wzrostu, nie?
No można... Dokładnie. Właśnie, fragment hormonu wzrostu jest po pierwsze dużo bezpieczniejszą wersją, z tego względu, że nie podnosi nam stężenia glukozy w organizmie na skutek długotrwałego stosowania, nie łapiemy wody, nie jesteśmy opuchnięci. No tak naprawdę on jest wyizolowany tylko po to, żeby utylizować tkankę tłuszczową i Oczywiście to są niezbadane środki, jeżeli chodzi o ludzi i tak dalej. Natomiast jeżeli tutaj my sobie możemy na luźno porozmawiać w naszym programie o różnego rodzaju rzeczach, to zdecydowanie fragment hormonu wzrostu jest bardzo dobrą rzeczą do tego, żeby pozbywać się nadmiaru tkanki tłuszczowej właśnie wtedy, kiedy mamy z nią problem i chcemy z nią walczyć.
Ale reasumując, pamiętajcie, że najważniejsza sprawa to jest ten deficyt kaloryczny.
Tak.
Więc cokolwiek byście nie brali, jeżeli tego deficytu nie osiągniecie poprzez dietę czy poprzez treningi, nie mówię, że tylko cardio, ale trening siłowy też oczywiście nie robicie tego na baterię, tylko trenujecie, więc też spalacie kalorie, no to nie ma co liczyć, że jakimś cudownym środkiem pozbędziecie się nadmiaru tkanki tłuszczowej i zobaczycie mięśnie brzucha.
Treningi. Dokładnie, ale my tych mięśni brzucha widocznych Wam życzymy i życzymy Wam oczywiście, żeby w tym 2023 wszystkie Wasze plany, założenia co do sylwetki, co do innych planów życiowych się spełniły i trzymamy za Was kciuki, a tymczasem żegnamy się z Wami. Pamiętajcie, żeby włączyć subskrypcję naszego kanału, powiadomienia, dzwoneczki, bo dzięki temu żaden materiał z naszego kanału SFD na YouTubie Wam nie ucieknie. Pozdro.
Pozdro.